Tutaj będzie sobie leżeć karta niespodzianka i niech leży i to nas nie interesuje, znaczy przynajmniej teraz. To jest sztuczka typu zrób mnie w chuja, znaczy ty mnie, będziesz próbował. Więc tak, ja najpierw spuszczę karty w ten sposób, ty powiesz gdzieś stop, tam będzie karta twoja, dobra?
Okej. Ale ta w sensie będzie.
Nie, nie, tak jak chce leży, to będzie karta niespodzianka.
Nie, okej. Aha.
Gdzieś stop.
Stop.
Dobra?
No.
Zapamiętaj, zresztą Państwu też pokażę, więc ja się tam nie patrzę w te ściany, tu w komóreczki, proszę bardzo, jest z każdej strony, gitowa.
Dobra, jest.
I teraz, Piotrze, chciałbym, żebyś mnie okłamał. Totalnie jakąś z dupy kartę powiedział, tylko nie tam, że 15 w kółka, ani joker, tylko jakąś totalnie inną niż wybrałeś. Słucham.
Ale musi być to rzeczywista.
Tak, rzeczywista, stali, ale totalnie inna niż wybrałeś, a ja tu będę...
No to jak wiadomo, no to może dama czerwo, nie? <laughs>
Okej, czyli tego typu jesteś człowiekiem. Dobrze, Piotrze, no i to mi się podoba. Dama czerwo, czyli wybrałeś pewnie czarną.
Będzie? Nie, nie, czarny nie.
Jak powiedziałeś wysoką czerwoną, więc pewnie wybrałeś niską czarną.
<laughs>
Tak mi się wydaje. I co? Jak powiedziałeś serce, to ja bym strzelał, że twoja karta to szóstka tref. Czy to jest w ogóle możliwe, że taką kartę wybrałeś?
Aha.
Naprawdę?
Tak.
No, a Piotrze, co mnie zastanawia najbardziej w tej sztuczce?
Dama czerwo, nie?
Dama czerwo, jedna karta od samego początku.
Nie.
Tutaj na stole.
No wiedziałeś! Wiedziałeś!
Bang!
Wiedziałeś, wiedziałeś. No.
A kysz! Pogonić go, no!
Wszystko przez te baby, no.
No.
O.
Ach.
Ja pierniczę.
Dziękuję pięknie.